No. No. A, ale nie teraz. Najpierw śniadanko. No cio?
Bardziej pani ten Mikołaj interesuje. A ten taki misiu fajny. Od mami. Loczku. Loczek, zobacz. To jest jakiś jeleń.
Proszę na Mikołaja.
O, dziękuję.
Dostać.
Dostałam. On jest taki słodki, nie? Dawid bardzo lubi je.
Mm.
Dawid je lubi. On jest taki aż za słodki.
Ja muszę jeszcze z tym kupić.
Kiedyś lubiłam bardziej. <laughs> A jeleń taki jest tutaj smutny. Nikt go nie chce odpakować. Mikołajki wolisz. Pięknie. Uśmiech. <laughs> Brawo. Proszę bardzo, po długim czasie jajka w szarym sosie z Thermomixa. Tutaj proszę bardzo. Dla Tosi i dla mnie. W takim ładnym talerzu moja teściowa dostała, bo chodzi na jakieś tam spotkania emerytów. Mówię, zrobię sobie, <laughs> włożę obiad w ten nowy talerz. Także jest bardzo ładny. Koperek. I idziemy jeść, bo jestem głodna. Pięknie.
Spragnione dzieciątko. Cześć kochani, zapraszam dzisiaj na vloga z haulu lumpekso-, lumpeksowego, z Rossmanna. Paczuszki z Mua Store, jeszcze mam z Sephory, także dzieje się. I mamy dzisiaj szóstego grudnia. Tak, usteczka sobie zrobiłam takie czerwone. Nie są takie jebitne <laughs> czerwone, ale no, coś takiego. Kolczyki ubrałam dziś pierwszy raz takie świąteczne. Nie wiem, chyba one są albo z Pepco, albo, albo z Temu. Chyba z Temu. Sweterek stary, świąteczny, spodnie z Sinsaya, ukochane moje. To lecimy może z, z lumpeksem. Byłam wczoraj, chciałam wam wczoraj pokazać, ale nie było czasu. Tosia nie spała, babu pojechała i nie było jak. Taką sukienkę. E, ojej, wiecie co, zapomniałam statywu wziąć i trochę będzie gorzej widać wszystko, ale mam na dole w piwnicy statyw, jak robiłam wianki. No nic, jakoś sobie poradzimy, co? Albo jeszcze was tutaj jakoś, ojej. Yy, tak, tutaj ma gąbeczki, czyli jest tutaj wyżej to ramię. No i ma taki stary styl, to, to mi się podoba, wiecie? No ale minus jest taki, że to jest poliester. No ale nic. Kolor jest ładny. Zachowany. Także jest ze mną. Zaraz na wejściu do lumpa patrzę torebeczki, mówię wezmę. W ogóle teraz mi się, mi się bardzo teraz takie podobają. Yy, torebeczki tak do sukienki, fajnie. Ona jest w ogóle taka mała, zobaczcie jak moja dłoń. Ale co, portfel chyba wejdzie, telefon też, szmineczka, perfumik, wszystko. I ma taki ładny, skórzany nawet. Nie wiem co to za, nie ma chyba firmy. I słuchajcie, no i też dla Tosi. Ona jest taka mała, że... A dziewczynki bardzo lubią torebeczki. Więc czemu nie? Następnie koszula dla Dawida i spoko, bo będzie miał na święta, bo on to tak... Wszystkie są za, za małe na niego, a ta będzie dobra. Jest taka klasyczna, piękna. Nawet ja będę ją ubierała. Podoba mi się. Ja w ogóle kocham męskie rzeczy, już to powiedziałam. Dobra, następna rzecz, proszę bardzo, dla Tosi. I tutaj gdzieś jest jeszcze do tego góra. I ja w ogóle jakoś już przy, przy kasie zauważyłam te spodnie, bo górę miałam i mówię, dobra, to do kompletu będzie. Z Primarka to jest. Następnie, słuchajcie, byłam na dziale z apaszkami, szalami. Patrzę, czy to jest G and G? Gu, nie, Guess, czy... No mam perfumy z tego. Mm. L'Imperatrice perfumy Dolce Gabbana? Nie wiem. Ale wiecie co, nie ma po prostu żadnej tutaj metki, więc nie wiem, czy to jest oryginał. Ale wiecie co, spodobała mi się, bo tak sobie ją przyłożyłam do, do twarzy, więc... A nie mam takich apaszek dużo. Ostatnio mam, y, mam jedną z Calvin Klein, gdzie kupiłam oryginalną za, na Zalando. I w sumie mi się ona jakoś nie podoba, bo jest taka, nie jest taka duża.
No, także dobra. Dla Dawida spodnie z Levisa, Levi's, niby to się mówi. pięćset jeden. Bo moja mama powiedziała, że pięćset jeden numer to jest jakiś tam dobry, najlepszy. W ogóle tutaj bardzo ładnie to wygląda. I one są jakby takie przybrudzone, nie? Ale to też jest teraz w modzie. Przymierzałam je, to nie, to jednak mi to nie pasuje. To musi być chłopak. Albo dla mojego Dawida, albo dla mojego brata. Zobaczymy. To jest moja torba. Ja jej nie kupiłam. Ja ją kupiłam kiedyś na S H M nową. Także zawsze ją biorę na lumpy, bo ona jest taka dosyć duża. No i co ja musiałam jeszcze powiedzieć? No ja Wam tak tylko pokazuję, nie przymierzając tego, ale w przyszłości będzie więcej vlogów, więcej okazji do ubierania tych rzeczy. Także w przyszłości będzie wszystko pokazywane na vlogu. I tak, wzięłam taką sukienkę, zastanawiałam się nad nią, bo to nie jest mój fason po prostu. Ja nie wyglądam dobrze jakoś. Trochę mnie to pogrubia. No ale słuchajcie, się człowiek opali. Ja sam opalaczem, bo ja niby się opalać. I co? Gdzieś na jakieś wyjście. Może w przyszłości będę miała swój ślub. To na przykład na, jak to się mówi, polter. Dziewczyny teraz widziałam, że się na polter ubierają. Ubierają na biało. Więc spoko. Mówię, dobra, wezmę, nie jest jakaś ciężka, to następne spodnie, słuchajcie. Z Lee, tak jak ostatnio. I co? Te są fajne. Tylko widziałam właśnie, słuchajcie, w samochodzie, że gdzieś tu jest jakaś, jakaś, o, tu chyba plama jest. Tylko wiecie co? I teraz wiem właśnie, dlaczego te lumpeksy są takie ciemne w środku, żeby człowiek nie widział tych plam. I przeważnie te lumpy są takie ciemne, obskurne, żeby po prostu człowiek nie widział i kupił. Ale to nic. Tego tak nie widać, myślę. Jeszcze je dam do prania, jeszcze nie dam do prania. Dzisiaj to koniecznie zrobię. Najwyżej będą po prostu do pracy. E, taka bluzka z Oliwiera. Z myślą dla Dawida, ale tak, wzięłam, bo jest kolor brązowy, gdzie bardzo lubię teraz brąz. Tutaj troszeczkę jest taka przy kołnierzyku. Taka pofalowana, ale na przykład do pracy. Why not? Może się wyprasuje. Dla Tosi taką już kurteczkę większą. Wiecie co? Muszę zobaczyć, co to jest za firma. Wydaje mi się, że jest ok. Nie znam, jakaś regatta. Ale jest taka naprawdę się wydaje bardzo konkretna, bo ona jest taka przeciwdeszczowa. Tu ma odblaski. Na początku myślałam, że tu jest dziura, ale nie. Tu jest jakiś też regatta. Nie znam tej firmy. Muszę w necie sprawdzić. Kieszonki. Tutaj jest taki polarek. Jeszcze nawet jest imię jakiegoś dziecka. Dużo jest metek. Moja mama mi powiedziała w ogóle, że jak jest dużo metek, to jest oryginalny. Nie wiem, nie wiem. Jest ta y, przeciwwietrzna taka konkretna. Fajna i ładna. Dla Tosi.
Tutaj, no ta mi się nawet podoba ta sukienka, ale wam powiem tak, w tej przymierzalni to jest tak ciasno, ja mam w ogóle tak dwa kosze. Moja kurtka i ona jest bardzo duża. No taka się wydaje, ale wiecie, to jak mam założone, to to wszystko opada, nie? To wszystko przylega, więc nie wydaje się taka duża jak tu. No jest piękna. Naj-, najwyżej ją dałam, słuchajcie, do mojej cioci Stefki na zwężenie, nie? No ale co, znowu też prześwituję, także jest mi potrzebna halka koniecznie. Tutaj te rękawy mi się podoba, wszystko. No i jest długa. Także I love it. Ładny wzór. Tak na, na ciąży na przykład była dobra, bo ona jest taka po prostu wielka. Co to jest za rozmiar w ogóle? E, czterdzieści dwa. Wydaje się na czterdzieści sześć. Dobra, następnie, kochani, lecimy dalej, nie ma czasu. Bluzeczka piękna. Zobacz, taki stary styl, staromodny, bardzo mi się takie podobają. I patrzę, a to jest Next. Firma Next, dobra firma. Next i jeszcze jakaś taka e, atmosfera. Next atmosfera to mi się bardzo z lumpami kojarzą, bo idzie dużo znaleźć takiej tej, tej firmy w lumpach. Piękna jest. Tutaj ta falbana. Latosi, tutaj takie bufiasta ta rękawek, no amazing. Aha, tutaj jest ten komplet do tych spodenek na lato na przykład. Następnie bluzka dla Tosi z Lee. Też jest dobra ta firma. Już taka większa <laughs> nawet na mnie ona by była, ale ja lubię, jak Tosia jest takich za dużych nawet, ale ona się doleży. No i słuchajcie, wchodzę do lumpa, a tutaj o torebeczka z Cat Kids. Ostatnio też jakoś parę lumpeksów temu, już słuchajcie, byłam przy kasie, wiecie, już taka zmęczona, bo to, to też męczy, to przymierzanie, jest tam w ogóle tak ciepło w tym lumpie, w tych kurtkach, nie, to się człowiek też zapoci. I widziałam właśnie, też mówię, już jestem przy kasie, patrzę, fajny plecak, taki jest właśnie kwadratowy, jak kanken wygląda. Idę sprawdzić, co to jest za firma. I z tej samej firmy też był plecak. Ale ja mówię, dobra. Już wiecie, już jak człowiek już jest przy kasie, no to już myśli, żeby kupić i koniec. I tak właśnie człowiek się nastawił. No i nie wzięłam tamtego plecaka. I powiedziałam mamie, a ona mówi, mogłaś wziąć, bo ona potrzebuje do pracy. Więc pokazałam wam wcześniej, że kupiłam dla niej też plecak, ale z Action, nie? Nowy. Także to jest dobra firma. Patrzyłam na, na Zalando wczoraj też chyba, bo nawet, zależy jaka, ale nawet cztery stówy. sto pięćdziesiąt, czterysta, pięćset. No i w ogóle mi się podoba. I nawet dla Tosi. Ona jest taka mała. Więc do sukienek na lato piękna. Cat Kids firma.
Tutaj proszę bardzo, z metką. I jej w ogóle nie przymierzałam w tym, w lumpie. Z metką. Nie ma ceny tutaj. Co to jest za firma? Nasty Gal. Dobra. I to jest taka. Nie wiem, ona jest bardzo krótka. Ona mi po prostu prawie... No tak za pół dupek ona tak wystaje, ale tak do spania. Albo po prostu w spodnie ją włożyć jako bluzkę. Tylko mi tak stanik brzydko wygląda w niej, ale może jakoś... No właśnie, bez ramionczek stanik by był dobry. Do tej... Ale jest taka ciekawa w ogóle w dotyku. Co to jest za materiał? Ja się tak właśnie nie znam na materiałach. osiemdziesiąt cztery procent modal, szesnaście procent poliester. Ech, ten poliester. No nic. Tutaj dla Dawida koszulę. Już sobie tak wyobrażam, że może latem będzie ją nosił. Taki jakiś ładny kolor. Taki letni. Taki świeży, nie? Koszula. Nawet wczoraj ją tak też założyłam. I sobie tak do wysokich spodni z wysokim stanem tak sobie zawiązałam i też spoko. Także będziemy sobie pożyczać. Następnie, zobaczcie, znowu koszula. I w ogóle ona jest taka śmieszna, bo tak. Tutaj ma metkę, tu ma taki żywy kolor, ale to jest odwrócona. I jak się odwróci, to ona jest już nie jest taka żywa. Więc ogólnie bardziej mi się podoba taka. I wiecie co? Teraz y, w mieście jest organizowany pokaz motyli żywych. Ja chcę iść z moim tatem, z tatą, z moją teściową, z Tosią, bo moja Tosia kocha motylki. I było napisane w ogłoszeniu, jak ktoś chce przyjść, to najlepiej, żeby ktoś się ubrał w takie kolorowe rzeczy, co te motyle będą siadać na człowieka. Na koszulę, na ubranie, więc spoko. Także te motylki w ogóle będą sobie latać wśród ludzi, nie? Więc myślę, że sobie założę tą koszulę na właśnie na te motylki. No i tak. I to jest chyba najładniejsza rzecz, jaka mi się tutaj podoba, jeżeli chodzi dla, jeśli właśnie chodzi o mnie. Sukienka długa. I wiecie, co jest fajnego, fajnego w tej sukience? To, że jak mam stanik, to ona idealnie tutaj w stanik mi się dopasowuje, że nie widać moich ramionczek. Piękny kolor, ale znowu czy on... Nie, nie będzie prześwitywać, bo ma taką halkę pod spodem. I też ciekawy wzór. Podoba mi się bardzo. Jest taka letnia. Także będę miała dużo sukienek, słuchajcie. Moja teściowa mówi, oj, to będziesz się tylko przebierać.
Ja mówię, będę. Dziecko mam, to też to się mnie czasami ubrudzi, to mogę się przebierać. Taką bluzkę wzięłam. W ogóle moja siostra ma mega podobną i bardzo mi się podobała tamta bluzka siostry. I też chciałam taką mieć i mam. Tylko ona ma bez graffiti takich tutaj. No i tak, w lumpie jej nie przymierzałam, ale jak ją przymierzałam w domu, no to mi się bardzo spodobała, bo ona ma taki długi ten rękaw, słuchajcie. Oversize, ja bardzo lubię. To jest tutaj fajne. O. I wiecie co, żeby nawet dobrze chyba w tym kolorze jest. Tak sobie wczoraj przymierzałam, gdzie ja się tak nie znam, jaki kolor do mnie pasuje, ale spoko mi się wydaje. E, dla Dawida bluzka z Oliwiera, proszę bardzo, fajna, z kołnierzykiem. Taka dla leśnika bym powiedziała. Fajny zielony kolor. No i tak, to zobaczyłam w dziale sukienek. I słuchajcie, to nie jest sukienka, tylko to jest taka ochaleczka, jakby, nie wiem. Ona ma tylko tutaj dwa guziki, także ona się nie zapina tutaj do sukienki. Ale spoko, też będzie fajnie do spodni, bo ja lubię teraz tak nosić. Jakąś bluzeczkę na ramiczkach, może białą. Do tego właśnie taka długa. To jest, jak to można powiedzieć, taki bardziej szlafroczek, coś takiego. O, na przykład na wakacje do stroju kąpielowego, coś takiego. Żeby iść na przykład do baru z drinkami, żeby tak nie świecić golizną. Ale też może bym dała do mojej cioci na przerobienie tutaj, żeby mi zrobiła więcej guzików jako sukienka. Bo bardzo ładna by była też sukienka. Dla Tosi, słuchajcie, tak. Ja mówię, o Boże, upolowałam Ralpha Laurena, ale to chyba nie jest oryginał, bo tak, tutaj nie ma tego konika w ogóle. No i made in China. Tutaj też jakieś takie, chociaż dużo jest tych metek. No nie wiem, to chyba nie jest oryginał. Będę musiała to sprawdzić jakoś. Ale i tak mi się ona podoba. Też właśnie by mogła być na, na tą wystawę motyli, bo jest taka kolorowa. No i ostatnia rzecz już z lumpa. Wzięłam taką koszulę. Fajnie by jakby była na Dawida, ale chyba nie będzie, bo to jest M K, on tak bardziej L K. Sztrux. Mi się teraz bardzo podoba Sztrux. Jest taki ciekawy kolor, także ja będę ją sobie nosić. Ja lubię sobie, słuchajcie, nosić do jeansów, właśnie takich jak teraz. Tak przewiązane. Wysoki stan i mówię, dobra. To chyba jest nawet perłowy guzik. Nie wiem. Cotton firma. Nie znam. Dobra, kochani. Także jest tego tyle. Będzie co prać. Za chwilę włączę y, pralkę. No dobra, to teraz lecimy, proszę bardzo. Paczucha z Mua Store i z Sephora. Proszę bardzo, z Sephora.
Tą mgiełkę, taką wiralową, powiedzmy. Ona jest popularna na TikToku, Charlotte Tilbury. I tak, zapach, zapach piękny. No i już parę razy spryskałam sobie twarz i spoko, wam powiem. Jest taka konkretna ta butelka, naprawdę. Ten plastik jest taki fajny. No i co? Z Sephory oczywiście mi przyszły próbeczki. Wzięłam sobie próbkę, miałam do wyboru. Wzięłam sobie Estée Lauder dwójeczkę, na przykład gdzieś na jakiś wyjazd, to tak dużo nie zajmuje miejsca, to ja lubię. No i już sobie otworzyłam, słuchajcie, ten krem. Zarąbisty krem w ogóle. Mało co na mnie robi takie wrażenie. S P F on ma trzydzieści. Fajnie, bo jakby była pięćdziesiątka. Jeszcze nie sprawdzałam na Sephorze, ile to kosztuje. Ale po prostu jak sobie nałożyłam ten krem, to naprawdę czułam taką miękką skórę. No i zobaczę sobie, może sobie zamówię ten krem. Ale aż strach, wiecie, patrzeć, nie? Jak to Sephora jest. Jaka tam będzie cena. Muastor, proszę bardzo. Tego jeszcze nie, nie używałam. trzy W jeden. Futurist, podkład z, Lan, z Estée Lauder. Estée Lauder, nie? No. W ogóle jaki długi jest ten y, podkład. No i ma pompkę. To się udało, nie? W tym Futurist. No bo już w tym <laughs> Estée Lauder to, to się nie udało. To trzeba do, dokupywać oddzielnie pompkę, nie? Taki drogi podkład jeszcze trzeba dokupywać. sto osiemdziesiąt dwa złote za, za, za Muastor. I zamówiłam jeszcze, bo to promka była na Black y, rzęsy Slim Team trzynastki, czternastki. Także fajnie. I zobaczcie. To jest z Rossmanna. Byłam wczoraj w, w Rossmannie, w lumpie i słuchajcie, z ponad dwieście złotych wydałam w Rossmannie. Ja po prostu nie wiem na co, nie? Uff. Dać w lumpie jest osiemdziesiąt złotych, a tu dwieście w Rossmannie. Dobra, słuchajcie, kupiłam sobie taki kubek, kubek piękny, bardzo lubię takie. Bardzo wygodna taka pokrywka, że do samochodu. Szklane to jest. Grube szkło, także może trzymać ciepło też. Piękny tutaj wzór. I wiecie co? Pluję sobie w brodę, że dwóch nie wzięłam. Że jeszcze jednego nie dokupiłam, bo ja chciałam właśnie dla taty coś takiego kupić. Bo mój tata to jest w ogóle taki kawosz. Jak jechaliśmy na tą fermę dyń razem, to też mam coś takiego podobnego z Temu, ale nie lubię tamtego z Temu, bo tak się źle zakręca. A to jest takie wygodniejsze. Więc chcę mu takie coś kupić. Także mam nadzieję, że będzie to jeszcze w Rossmannie. A to było na promocji, słuchajcie. W ogóle dużo rzeczy było na promocji świątecznych. Ja byłam w szoku, bo to tak przeważnie po świętach. Także mam nadzieję, że znajdę i kupię to tacie. Na święta albo na urodziny. Potem w styczniu ma też urodziny, tak jak ja. Zam-, kupiłam, słuchajcie, tak jednorazowe te takie ściereczki do twarzy. Ja używam. Szkoda, że nie było na promce. Akurat mi się skończyły, więc ja, ja właśnie wycieram sobie twarz tym jednorazowymi.
I to też kupiłam na promocji. Tak się zastanawiałam, ale mówię, wezmę. Piękne to jest, słuchajcie. Jak po prostu y, sezon świąteczny się skończy, zostawiacie sobie słoik. Y, może być to na przykład wazon. To kładziecie do dekoracji i piękne. Chociaż gdzieś tam z tyłu w szafie też może być do jakiejś mąki czy coś. Także bardzo ładne. No i kupiłam to, słuchajcie, w końcu. O! Lusterko jest naprawdę fajne. Eee, ona się tak palcuje, nie? No i tak, była na promocji, więc super. Tylko tak. Bronzer wydaje mi się być jasny dosyć. No ciekawe jak z tym rozświetlaczem. Może być delikatny. No zobaczymy. Jeszcze nie testowałam. Lusterko jest w środku. Ale jest bardzo ładna. Inspirowana inną paletką. <laughs> I tak, dwie te maseczki, bo były na promocji. One są bardzo fajne. Ja je lubię. Muszę sobie w końcu kiedyś zrobić spa day. Ale jakoś tak nie ma czasu. No i tak. Coś takiego kupiłam. Ja mam właśnie taki podobny. Tylko ciemniejszy. Ten jest jaśniejszy. Już mam dzisiaj na oku, bo się nie mogłam powstrzymać. I też mam trochę na oku tego wymieszane. Ja ogólnie mam podobny, ale no nie wiem, musiałam kupić. I ja bardziej myślę, żeby do oczu, nie? Bo tak na tutaj, tutaj jest za jasno. Tak myślę. No i co tam ostatnia rzecz, przedostatnia. A nie, jeszcze trochę jest. Yy, takie talerzyki piękne. One były też na promocji w Rossmannie. Śliczne. Takie miasteczko, domki małe. Ja bardzo lubię na święta. Także super. I tak, kupiłam, słuchajcie, błyszczyk. To jest zapach yy, wiśnia, czereśnia, czereśnia bardziej. Zapach jest taki intensywny, trochę taka sztuczna jest ta czereśnia, czy wiśnia. Ale mi się bardzo podoba to serduszko. No, fajnie, że teraz robią takie błyszczyki, pomadki z takim czymś tu. Pięknie to wygląda. No i czerwony wzięłam jakoś tak bardziej, bardziej widoczny ten odcień. Na początku w ogóle tester wzięłam, nie? Tester chciałam kupić. No i, i kupiłam tą konturówkę od Maxineczki. Aha, tu jest jeszcze chyba ostrzynka. Jaka słodka mała. No, od Maxineczki. Pierwszy raz coś mam od Maxineczki. Ona jest taka chłodna, fajna konturówka, bo widziałam na TikToku, była polecana. To jest odcień Cool, Cool Nude. Ósemeczka.
Dobra. Wszystko z siaty. Ja muszę sprawdzić ten paragon. Może rzeczywiście to wszystko tyle kosztowało. No i kupiłam sobie jeszcze z Rossmanna taką piękną, słuchajcie, ten torbę. Jeszcze było w kolorze brązowym, ale ta mi się bardziej podobała, taka bardziej widoczna. Ma chyba sześć ziko czy siedem. Bawełenka. Ja lubię w ogóle, też mam fazę na punkcie, yy, znaczy fazę, co ja mówię? Bzika na punkcie takich też toreb właśnie, albo tą, co mam teraz z New York. Także fajnie i słuchajcie, tak, nagrywa się już, no dziewiętnaście dwadzieścia minut, no proszę bardzo. I tak, yy, no co, wszystko to pójdę poprać, poukładać i idę robić z Tosią pierniczki, kochani. Ciasto już zrobiłam, jest w lodówce, dwadzieścia cztery godziny miało być w lodówce, bo tak, robię z Thermomixa ciasteczka. Yy, kiedyś robiłam z przepisu Sylwii Bomby, jak jeszcze nie miałam Thermomixa. Też bardzo dobre ciasteczka, polecam. Ona robi w ogóle co roku z tą, też z Antosią, tak samo ma na imię jak moja córa. I co? No ale ja robię z Thermomixa, ja mówię, nie po to tyle kasy dam do Thermomixa, opłacam ten abonament, żeby teraz robić tak z innego przepisu. Muszę ten Thermomix wykorzystywać, bo jakoś tak dużo też jakoś nie robię, jakoś super. Także no, trzeba go wykorzystać i robię tak pierniczki alpejskie, to się jakoś tak nazywa. Więc fajnie, ja już robiłam raz ten przepis. Także foremki mam. Od taty przywiozłam, znalazłam najważniejsze te foremki. No, mam nawet fartuszki dla nas fajne i sobie zrobimy sesyjkę. Szkoda, że Dawida nie ma, ale co zrobić? Najważniejsze, najważniejsze, że na święta będzie. Yy, także będziemy robić. Mam pisaki, słuchajcie, te z Dino, pięć chyba koloru, kolorów czy cztery. Będziemy dekorować, fajnie. Także będę leciała, słuchajcie. No, wstawię pranie i ciasteczka. Misja na dziś. Zrobiłam dzisiaj jeszcze obiad, także i zmieniłam pościel. Także dzisiaj się dużo dzieje. Jeszcze pójdziemy, słuchajcie, na Mikołajki. Tutaj we wsi są Mikołajki. Yy, na siedemnastą, na szesnastą. W, tutaj w Czersku też są, no ale dwadzieścia minut jechać, no to mówię, tutaj jest bliżej, to pójdziemy sobie tutaj do Osiecznej. Yy, więc spoczko. Z babcią pójdziemy. No, także fajnie. Teraz to wszędzie organizują te jakieś atrakcje. Więc dzisiaj jest, no, dzień pełen wyzwań, zadań. <laughs> Ale fajnie. Tak, zmieniłam pościel. Piękna. No, mówiłam, że na szóstego zmienię, to zmieniłam. Pierwszy raz mam świąteczną pościel.
I co jeszcze? No i co? Dowiedziałam się wczoraj, że w ogóle osiemnastego grudnia wejdzie yy, Podsiadło na Netflixa. Świetnie po prostu. Jechałam specjalnie yy, do Starogardu sama. Jeszcze do taty specjalnie po samochód, bo mój tak nie odpalał. Ale wiecie, to spoko. Nie żałuję w sumie, bo w kinie to jest w kinie, z tymi ludźmi się też spotkać, co lubią tego artystę tak jak ja. No z Tosią to też było ciężko, no bo Tosia to tak przeszkadza. Wiadomo, to też tak lepiej się w spokoju ogląda. To też taki był dzień dla mnie. Pojechałam sobie do Maczka. No. Widziałam pier- pierwsza <laughs> ten film. Mm. Myślałam, że troszeczkę później wejdzie, szczerze mówiąc, do kin. Bo to szybko. No. Trzeciego, tak? Trzeciego w kinach, osiemnastego już na Netflixie. Co prawda teraz nie mam, Netflixa teraz nie mam, ale miałam ogólnie. Bo teraz mam inną telewizję, no ale to by nie był problem po prostu sobie założyć Netflixa. Jest taki piękny ten kubek jest, nie? Tak fajnie się zdejmuje. No. Bo ten z temu to tak ciężko. Zanim ja to zakręcę. Także dla taty już będzie prezent. Jak, o ile będzie jeszcze w Rossmannie. Ojoj, już mi się tu bateria kończy. E, dobra. Także to już jest, jest czas po prostu, żeby tutaj iść robić te ciasteczka i pranie. Dobra, kochani. Żegnam się z wami. Miłego buziaczki.